Witam cię serdecznie. Wytłumaczę ci krok po kroku, jak kupić aplikację za jeden grosz w sklepie Google Play. Po pierwsze, musisz mieć konto w sklepie Google Play i smartfon z Androidem. No, a teraz pokażę ci, jakie to proste. Wybierz jedną aplikację z dziewięciu w sklepie Google Play, na przykład Endomondo. Wybierz Włącz płatność przez Play. O tu. Teraz weryfikujemy Twoje konto i sprawdzamy, czy ta usługa jest dla Ciebie dostępna. Jeżeli wszystko jest ok, wpisujesz swoje dane. Teraz wciskasz Akceptuj, aby zaakceptować regulamin. Wpisujesz swoje hasło do konta, na przykład Gmail, i klikasz Potwierdź. I już aplikacja jest Twoja. Dostajesz potwierdzenie ze szczegółami transakcji. Pamiętaj, cena na potwierdzenie na przykład dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to cena przed rabatem. Na Twojej fakturze odliczymy odpowiednią kwotę, tak by pozostał tylko jeden grosz. Proste? Proste, to klikaj. Pierwsza aplikacja za jeden grosz, kolejne tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I pamiętaj, jeżeli aplikacja Ci się nie spodoba, masz piętnaście minut na zwrot. Wtedy nie zapłacisz nic, nawet jednego grosza.
Play.